Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, drogie walorki, w sobotni odcinek Kropelek Nadziei. Powiem wam szczerze, że nawet się zastanawiałem, czy przygotowywać treści na soboty. Dlaczego? Bo zauważyłem, że w ten dzień wyraźnie spada oglądalność. Może to przez odkurzanie, pranie czy inne przygotowania do niedzieli? Tak sobie oczywiście żartuję, chociaż kto wie, może macie jakieś swoje sobotnie rytuały, które was odciągają od naszych treści. I są one ważniejsze. Czasami sobie myślę, że i mnie przydałby się dzień wolny, no ale jakoś daję radę i wcale się tu nad sobą nie użalam. Sobota to wciąż doskonały dzień, by porozmawiać o wartościach, więc skoro już zacząłem mówić, to jedźmy dalej. Wartości pomagają w codziennym życiu, w duchowym rozwoju, a dziś skupimy się na niezwykłej postaci świętej Małgorzacie Węgierskiej. Wczoraj był już trochę falstart, bo w nagłówku wczorajszego odcinka było o księżniczce, a to dzisiaj przecież dopiero ma być. Księżniczka ta zamiast pałacu wybrała klasztor. Co za kontrast, prawda? Przygotujcie się na podróż przez życie tej wyjątkowej świętej, a przy okazji na refleksję, co jej wybory mogą nam dziś powiedzieć o prawdziwym bogactwie, miłości i relacji z Bogiem. A co to za święta? O tym już za chwilkę. Zaczynajmy. Święta Małgorzata Węgierska. Życie i wybór. Małgorzata Węgierska przyszła na świat w 1242 roku jako córka króla Beli IV i królowej Marii Laskaris. Była ósmym dzieckiem królewskiej pary, która w czasie narodzin Małgorzaty przeżywała burzliwe chwile. Węgry były niszczone przez najazdy tatarskie, a rodzice Małgorzaty, uciekając przed zagrożeniem, złożyli ślub. Jeśli narodzi im się córka, poświęcą ją Bogu. Małgorzata od najmłodszych lat wychowywała się w duchu głębokiej religijności. W wieku zaledwie 4 lat trafiła do klasztoru dominikanek w Weszprem. Jako dziecko Małgorzata zadziwiała swoją gorliwością. Już wtedy wykazywała wyjątkową dojrzałość duchową, codziennie spędzając długie godziny na modlitwie. Mając zaledwie 12 lat, złożyła wieczyste śluby zakonne, wybierając życie w całkowitym oddaniu Bogu.
Wbrew propozycjom małżeństwa, w tym od króla Polski Bolesława Wstydliwego, stanowczo trzymała się swoich ślubów. Była to decyzja, która w tamtych czasach wymagała wielkiej odwagi i determinacji. Pokora i wyrzeczenie. Czym inspiruje nas dzisiaj? Święta Małgorzata uczy nas, że prawdziwe szczęście nie wynika z posiadania, ale z bycia wiernym swojemu powołaniu. Jej życie było jednym wielkim wyrzeczeniem. Porzuciła nie tylko możliwość królewskiego życia, ale i wygody, które mogłyby jej przysługiwać jako zakonnicy. W klasztorze dominikanek żyła w surowej ascezie, świadomie wybierając prostotę i pokorę. W dzisiejszych czasach, kiedy społeczeństwo promuje konsumpcjonizm i pogoń za sukcesem, jej przykład wydaje się być głosem z innego świata. Ale czy na pewno? Może właśnie dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy przypomnienia, że życie jest czymś więcej niż tylko gromadzeniem dóbr materialnych. Małgorzata była mistrzynią rezygnacji z siebie. Nie szukała poklasku, a jej pokora i dobroć przyciągały ludzi, którzy przychodzili do niej po wsparcie duchowe. Czy jesteśmy gotowi na takie wyrzeczenia w naszym życiu? Może nie musimy od razu iść do klasztoru, ale czy potrafimy zrezygnować z czegoś dla większego dobra, choćby dla drugiego człowieka? Życie w modlitwie. Klucz do przemiany serca. Małgorzata Węgierska była osobą głęboko zanurzoną w modlitwie. Jej dzień wypełniały nie tylko obowiązki zakonne, ale przede wszystkim długie godziny spędzone na rozważaniu Słowa Bożego i kontemplacji. Modlitwa była dla niej czymś więcej niż rytuałem. Była żywą rozmową z Bogiem, w której szukała pocieszenia, siły i wskazówek. Czy dzisiaj w świecie pełnym zgiełku potrafimy odnaleźć podobne chwile na głęboką modlitwę? Życie świętej Małgorzaty pokazuje, że prawdziwa przemiana serca zaczyna się w ciszy i skupieniu. Modlitwa nie tylko zbliża nas do Boga, ale pozwala spojrzeć na nasze życie w nowym świetle, zobaczyć, co naprawdę jest ważne.
Jej przykład może być dla nas zachętą, by każdego dnia znaleźć czas na chwilę refleksji i rozmowy z Bogiem, nawet jeśli oznacza to rezygnację z czegoś, co wydaje się nam pilne. Może warto zacząć od krótkiej modlitwy rano, wieczorem lub w przerwie między codziennymi obowiązkami. Wyrzeczenie się świata, czy to dla nas? Małgorzata swoim życiem dała świadectwo, że można całkowicie odwrócić się od pokus świata, by poświęcić się temu, co duchowe. Jednak nie chodzi tu tylko o dosłowną rezygnację z dóbr materialnych. Każdy z nas może przyjąć postawę wyrzeczenia się świata w inny sposób. Może to oznaczać walkę z uzależnieniem od technologii, ograniczenie nadmiaru zakupów, czy rezygnację z narzekania i negatywnych emocji, które zatruwają nasze relacje. Małgorzata uczy nas, że takie postawy wyrzeczenia przynoszą wewnętrzny pokój. Nie musimy porzucać wszystkiego, by odnaleźć duchową równowagę. Wystarczy, że zaczniemy od małych kroków. Może to być dzień bez mediów społecznościowych, świadome wsparcie kogoś w potrzebie albo ofiarowanie swojego czasu na rozmowę z kimś samotnym. Wyrzeczenie nie oznacza utraty, lecz zyskanie przestrzeni na wartości głębsze, takie jak miłość, spokój, relacje z Bogiem i ludźmi. Świętość w codzienności. Przykład dla każdego. Święta Małgorzata Węgierska swoją postawą pokazała, że świętość nie jest zarezerwowana wyłącznie dla ludzi o nadzwyczajnych możliwościach. Jej życie, choć naznaczone wyjątkowymi wyborami, miało wiele wspólnego z wyzwaniami, które każdy z nas spotyka na co dzień. Pomimo swojego królewskiego pochodzenia, Małgorzata nie szukała wygód ani uznania. Zamiast tego z pokorą i cierpliwością wykonywała proste, codzienne obowiązki. Jej świętość nie polegała na wielkich czynach, ale na głębokim umiłowaniu Boga i bliźnich, co wyrażała w małych gestach, opiece nad chorymi, wsparciu dla sióstr zakonnych, czy zwykłym uśmiechu wobec napotkanych ludzi.
To zaproszenie także dla nas. Nie musimy dokonywać wielkich rzeczy, by zbliżyć się do świętości. Każdy dobry czyn, choćby drobny, każda szczera modlitwa, każde wybaczenie to drogi, które prowadzą nas ku Bogu. Być może Małgorzata swoim życiem mówi do nas: nie patrz na to, czego nie masz, ale na to, co możesz ofiarować innym z miłością. Święta Małgorzata Węgierska pokazuje nam, że prawdziwa wolność polega na wyborze tego, co wieczne, ponad to, co doczesne. Jej decyzja, by oddać życie Bogu, mimo że miała świat u swoich stóp, jest dla nas pięknym przykładem całkowitego zaufania Bożej woli. Niech jej życie będzie i dla nas zachętą, abyśmy i my potrafili wybierać w swoim życiu to, co najważniejsze – miłość Boga i bliźnich. A jutro mamy niedzielę i poznamy w tym dniu postać świętego Józefa Sebastiana Pelczara, biskupa, który całe swoje życie poświęcił służbie Kościołowi i ubogim. Zastanowimy się również nad treścią niedzielnych czytań, byśmy idąc do kościoła, do tej uczty Słowa Bożego, byli już nieco przygotowani. Także serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia już jutro, a za chwileczkę jeszcze zaproszenie do radości. Niech dzisiejszy Wasz dzień będzie wspaniały. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Księgi Psalmów. Moje serce Jemu zaufało. Doznałem pomocy, więc moje serce się cieszy i pieśnią moją go sławię. Błogosławiona Matka Teresa z Kalkuty mówiła: kiedy uświadomisz sobie, jak bardzo Bóg jest w tobie zakochany, będziesz żył promieniując tą miłością.
Powtarzała także, że Chrystus stał się człowiekiem we wszystkim podobnym nam, z wyjątkiem grzechu, i otwarcie głosił, że przyszedł nieść radosną nowinę. Nowina ta była pokojem dla wszystkich ludzi dobrej woli i tym, czego wszyscy pragniemy, pokojem serca. Trzeba, aby każdy chrześcijanin odkrył w sobie fundament swojej radości, czyli swoje podstawowe odniesienie do Boga. Tam bowiem tkwi prawdziwe źródło pokoju i radości. Zresztą to ciągła i usilna praca, by zawsze mieć na swej twarzy i w swoich oczach szczery uśmiech wypływający z tego pokoju i z tej radości. Reszta to apostołowanie tym uśmiechem i troska, by innym dawać radość i pokój.